Siemaneczko, dobry wieczór. Witam w części recenzji spoilerowej dotyczącej filmu Gladiator, część druga. Moi drodzy, słuchajcie. 20 kilka lat czekaliśmy na tą drugą część. Przynajmniej ja czekałem. Uwielbiam pierwszą część Gladiatora, widziałem ją naprawdę niezliczoną ilość razy w wersjach Blu-ray, Blu-ray rozszerzona, 4K HDR z dźwiękiem DTSX, w ogóle no, w każdej praktycznie wersji. Uwielbiam do niej wracać, bardzo fajny film i fajne zakończenie. Utożsamiłem się z tymi bohaterami wielokrotnie, utożsamiałem. I nie tylko ja. Więc tym bardziej czekałem na część drugą. Wiedziałem, że będzie o jego synie. Właściwie dowiedziałem się w tym filmie, że to jest jego syn, ale wiedziałem, że będzie o Lucjuszu. Ojejku, i powiem wam tak. Ta część z jednej strony mogłaby powstać, a z drugiej strony nie powstać. Ale do tego dojdziemy. Na razie prześledźmy sobie elementy fabularne. No widzimy, że Rzym tak naprawdę po pierwszej części 16 lat później się nie pozbierał. Tak naprawdę dalej jak rządziły różne dziwne osoby tym Rzymem, cesarze, nie cesarze, naprawdę nie tacy, jacy powinni być, to ten Rzym po prostu według napisów początkowych staje się po prostu ruiną zamiast potęgą. No i mamy tutaj kolejnego cesarza, który <laughs> dowodzi w bitwie, już nie pamiętam, jak się nazywało, na D, nieistotne, w każdym bądź razie gdzieś w Afryce i podbija tam lud. W międzyczasie strzela do aktualnej żony naszego Lucjusza i co się dzieje? I ona po prostu umiera. On wpada do wody, ogłuszony tam przez innych i nagle się okazuje, że zostaje wzięty do niewoli. Więc, że tak powiem, sytuacja wzięta 1 do 1, prawie że 1 do 1 z części numer 1. Czy mi to pasuje, czy mi to nie pasuje? Raczej nie. Nawet wiecie, to miejsce, gdzie on dotarł, po prostu jak zobaczycie dalekie plany, to jest 1 do 1 miejsce te, które było w jedynce. Chyba że się mylę, ale po prostu specjalnie zwróciłem na to uwagę, więc prawie, że jestem pewien. Znaczy ja jestem pewien, ale może gdzieś w materiałach dodatkowych to wyjaśnią, ale no są rzeczy, których nie powinniśmy powielać i chyba to jest ta rzecz. Tak ja bym to strzelił. Poza tym w jedynce ta fabuła, wiecie, on był generałem Maximus i stał się potem niewolnikiem. I to była droga, którą on przeszedł. A tutaj było Lucjusz. On po prostu walczy przeciwko Rzymowi, zostaje pojmany i nagle zostaje gladiatorem. I te przejście jest w tym momencie, bym powiedział, takie błahe, takie zbyt proste. Poza tym te jego teksty, wiecie, Maximus nikomu się nie kłaniał, on był raczej cichy, taki stonowany. On grał, Russell Crowe po prostu grał inaczej. A tutaj nie wiem, zabrakło mi czegoś takiego, bym powiedział, takiego utożsamienia się z bohaterem. Za dużo takich żartów na zasadzie ale coś tam śmierdzi, ale to chyba ja. Nie? No to nie pasuje na erę Rzymu 200 lat naszej ery, tak? Tak na początku było powiedziane, że to 200 rok naszej ery. Troszeczkę tego tam, coś tu jest nie tak. No ale dobra, no w końcu oczywiście fabuła mknie dalej. Widzimy, że Rzym aktualnie ma dwóch popaprańców, cesarzy, dwóch braci, totalnie popapranych i to jest chyba najbardziej lekkie słowo, jakie by się tutaj mogło nadać do tej recenzji, żeby nie było jakiegoś mocniejszego słowa. Oni chcą po prostu chleba i igrzysk, a właściwie igrzysk, śmierci i tak dalej, i tak dalej. Więc idzie to w kierunku, no tak jak w części pierwszej, nasz Lucjusz po prostu ma zostać gladiatorem. I co mnie tutaj w ogóle trochę fabularnie nie pasowało, że jego mama okazuje się, że go zostawiła, w sensie odesłała go, żeby on był bezpieczny i obiecała, że po niego wróci i po niego nie wróciła. I on wrócił i w ogóle tak spojrzał na tą matkę, tak niby ją poznał, nie poznał. Zabrakło takiego elementu, nie wiem, jakiejś wściekłości. Niby jest taki moment tam, że on krzyczy na nią, żeby odeszła, ale to takie, czegoś tam brakuje, nie? Czegoś tam brakuje. Poza tym chyba najbardziej w tym filmie ja uważam, że warto by się było czepić niestety efektów specjalnych. Jak w pierwszej części one były, ale one były takim naprawdę leciutkim dodatkiem do wszystkiego. Tak tutaj sceny z małpami, sceny z nosorożcem, sceny z zatopionym, sceny w Koloseum, gdzie mamy pełno wody i dwa statki ze sobą się napieprzają, jako tam inscenizacja bitwy. I tam te rekiny. No nie, słuchajcie, no Szczęki były kręcone naprawdę dawno temu, ale w Szczękach efekty praktyczne są takie, że gdybym ja nie wiedział, że to był sztuczny, mechaniczny rekin, to cały czas bym w życiu myślał, że to był prawdziwy rekin. No tak było to realistycznie zrobione, a to jest bardzo dawny film. A tutaj po prostu widać, że te rekiny są sztuczne, widać, że tam są jakieś wysepki z palmami zrobione na środku Koloseum. Ja wiem, że to miała być inscenizacja, ale uważam, że gdyby ich nie było, byłoby jeszcze lepiej. Albo jakby były jeszcze lepiej zrobione.
Bardzo często przy efektach specjalnych odnoszę się do Awatara, bo uważam, że Awatar, pomimo tego, że jest w 95% filmem komputerowym, albo i nawet w 98%, to jest tak zrobiony, że on gra, że tam wszystko po prostu ze sobą współgra. I my wciągamy się w tą fabułę, bo ona wygląda realistycznie. <laughs> Mimo tego, że wiemy, że to jest komputer na komputerze, tak się wyrażę, ale wygląda realistycznie. A tutaj czegoś zabrakło. I chyba też rzecz, która mnie bardzo mocno zmartwiła, to muzyka. Hans Zimmer nie brał udziału w drugiej części, nie pisał muzyki. Jest tam muzyka nowa, jest inna, nie jest zła, ale czegoś w niej brakuje. W niektórych momentach są powtórzone nutki z soundtracku do pierwszej części, ale one są też takie, bym powiedział, troszeczkę przedobrzone, ulepszone. Jedynym momentem, gdzie powtarza się soundtrack 1 do 1, ale też niestety jest ucięty po minucie napisów końcowych, to jest soundtrack z pierwszej części Gladiatora, jak Maximus umiera i widzimy, jak on dotyka tych pól swoją dłonią i ma ten pierścień. Okej, tutaj tu to pasowało, ale w środku napisów dali jakąś muzykę, która jest. Ludzie jeszcze siedzą w kinie, wiesz, trochę, wiecie, przeżywają ten film i nagle się okazuje, że co? Że już dajmy jakiś tam rock czy pop. Ale ta muzyka końcowa... No cały film czekałem na tą muzykę i się doczekałem, nie? A jak mówię, o, posiedzę sobie, poczekam, to fajna, to nawet dla tej samego soundtracku. I nagle mi to ucięli, nie? Mówię, czepiam się tego filmu, ale uważam, że od tego typu produkcji można, a nawet trzeba wymagać więcej. W każdym bądź razie fabularnie nie jest to źle poskładane. To jakoś tam się trzyma kupy. I dobrze, że to zakończyli, że już nie będzie trzeciej części, bo już nie ma o czym kręcić. Natomiast no przesadzili. Czyli myślę, wydaje, że pan Ridley Scott już, no nie wiem, po Napoleonie i teraz po Gladiatorze 2, no nie wiem, czy on się podniesie tak naprawdę. Wiecie, no po jedynce ja wychodziłem z seansu, nawet niedawno, jak go sobie odświeżyłem w kinie i zawsze mówię, że to jest taki film, który się opowiada, który można wspominać, takie arcydzieło. A tutaj niby okej, ładnie to zrobione, widać, że choreografia walk, widać, że ta praca kamery jest przemyślana, ale czegoś, czegoś brakuje. Jakby ten film na przykład był kręcony na taśmie 35 mm, tak jak pierwsza część Gladiatora. Ja wiem, że to się wiąże z kosztami pewnie i z wieloma innymi rzeczami, że to są trudy pracy, prawda, nie? W terenie i tak dalej, i tak dalej. No ale wydaje mi się, że wtedy ładnie by to było, że jedynka i dwójka by to była taka jedna całość. Można by było to razem tak łyknąć, że tak powiem, taki maraton zrobić. A tutaj widać, że pomiędzy pierwszą a drugą częścią minęło mnóstwo czasu. Aktorzy niektórzy wrócili, niektórzy nie wrócili. Lucilla wróciła, senator Gracchus.
Ale jakoś tak, no czegoś zabrakło, słuchajcie, czegoś zabrakło. Mimo wszystko docenię właśnie ten film za choreografię walk i za plenery, bo te plenery są naprawdę ładne, ale no CGI niestety widoczne. Mimo wszystko oceniam ten film jako dobry, nawet bardzo dobry, więc otrzyma ode mnie ocenę 7 na 10. Jedynka to jest takie 9 na 10, a ta 7 na 10. Dziękuję, tyle ode mnie. Jeżeli widzieliście Gladiatora 2, zapraszam do podzielenia się waszymi opiniami w komentarzach. Pozdrawiam, cześć!